Zapraszam Was dzisiaj do rozważań na temat, który może wydawać się trudny, a nawet kontrowersyjny. To równowaga między miłością a niezależnością. Czy w dzisiejszym świecie, gdzie tak wiele mówi się o samorealizacji i indywidualnych dążeniach, musimy wybierać pomiędzy głębokim zaangażowaniem w związki a osobistą wolnością i samostanowieniem? To pytanie, które często pojawia się w moich przemyśleniach. Czy możliwe jest znalezienie harmonii między tymi dwoma aspektami naszego życia? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się różnym perspektywom i doświadczeniom, które mogą rzucić światło na to złożone zagadnienie. Zapraszam Was do oglądania do końca, aby razem odkryć, czy i jak możemy osiągnąć równowagę między miłością a niezależnością. Tradycyjne poglądy na miłość i niezależność kobiet często przedstawiają kontrastujące role i oczekiwania. Z jednej strony kultura i historia ukazywały miłość jako główny cel w życiu kobiety, często stawiając ją jako priorytet ponad osobiste aspiracje, marzenia czy karierę. Kobieta w tej tradycyjnej perspektywie postrzegana była głównie przez pryzmat jej relacji, jako matka, żona, opiekunka. Z kolei niezależność, zwłaszcza w wymiarze emocjonalnym i finansowym, była często traktowana jako coś, co może zagrozić stabilności rodziny lub tradycyjnym strukturom społecznym. Ta dychotomia wynikała z głęboko zakorzenionych w społeczeństwie norm i oczekiwań względem ról płciowych. Kobiety, które dążyły do niezależności, często były postrzegane jako wyzywające status quo, a ich dążenia mogły być interpretowane jako brak zainteresowania lub zaangażowania w życie rodzinne i emocjonalne. W historii wielokrotnie widzimy, że kobiety, które starały się łączyć te dwa aspekty, miłość i niezależność, napotykały na różnego rodzaju przeszkody i były często stygmatyzowane. Współczesne społeczeństwo stopniowo zmienia swoje podejście do tej kwestii, jednak echa tych tradycyjnych poglądów wciąż są obecne w wielu kulturach. Rozwój społeczny i większa świadomość praw kobiet przyczyniły się do redefinicji tych ról, ale nadal pozostaje pytanie, jak współczesne kobiety mogą znaleźć równowagę między miłością a niezależnością, nie tracąc przy tym swojej tożsamości i autonomii. Przyjrzyjmy się, jak ta tradycyjna koncepcja wpłynęła na postrzeganie kobiet i ich miejsce w związkach. Czy historyczny kontekst wpłynął na obecne spojrzenie na niezależność kobiet? Jakie zmiany zaszły na przestrzeni lat?
Kulturowy i historyczny wpływ na postrzeganie kobiecej niezależności w związkach jest fascynującym, choć skomplikowanym tematem. Przez wieki różne kultury na całym świecie kształtowały swoje wyobrażenie o roli kobiety w społeczeństwie, a co za tym idzie, także w związkach. W wielu tradycjach kobiety były postrzegane głównie jako opiekunki i matki, co nieuchronnie wiązało się z pewnym ograniczeniem ich niezależności. W historycznej perspektywie kobiece aspiracje często były marginalizowane lub całkowicie ignorowane. Dostęp do edukacji, możliwość rozwijania kariery czy samodzielne podejmowanie decyzji życiowych to wszystko były przywileje, z których kobiety były często wykluczane. W związku z tym ich rola w społeczeństwie była w dużym stopniu zdefiniowana przez ich relacje z mężczyznami, jako córki, żony czy matki. Przyjrzyjmy się teraz, jak miłość i niezależność kobiet są przedstawiane w literaturze i filmie, które od zawsze były zwierciadłem społecznych norm i zmieniających się trendów. Literatura i kino często odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu, a także wyrażaniu społecznych postaw i oczekiwań względem kobiet. Na przykład klasyczne dzieła literackie często ukazywały kobiety jako postacie pasywne, zależne od mężczyzn, której losy kręcą się wokół miłości i małżeństwa. Weźmy chociażby Jane Eyre Charlotte Bronte czy bohaterki Jane Austen. Choć te postacie wykazują pewną dozę niezależności i siły, ich życie i tożsamość często rozstrzygają się w kontekście romantycznych związków. Z kolei kino XX i XXI wieku stopniowo zaczęło przedstawiać bardziej złożone i niezależne postaci kobiece. Przykładem może być chociażby Erin Brockovich. Film, który opowiada historię samotnej matki walczącej o sprawiedliwość społeczną, nie tracąc przy tym swojej osobistej siły i niezależności. Ciekawe są też współczesne produkcje, które eksplorują różne aspekty kobiecej niezależności. Filmy takie jak Niegrzeczne dziewczyny czy Czarny łabędź ukazują kobiety walczące o swoją autonomię w różnych sferach życia, od edukacji po karierę artystyczną. Te dzieła pokazują, że kobieta może być zarówno w związku, jak i zachować swoją niezależność i indywidualność.
Te przykłady z literatury i filmu świadczą o tym, że społeczne postrzeganie kobiet i ich roli w związkach ewoluowało. Od tradycyjnych, ograniczających ról po bardziej złożone i pełne obrazy kobiet, które są w stanie łączyć miłość z niezależnością. To pokazuje, jak bardzo ważne jest wykorzystywanie kultury do przedstawiania i wspierania różnorodnych ścieżek życiowych kobiet. Oczywiście na przestrzeni lat wiele się zmieniło. Ruchy na rzecz równouprawnienia i zmiany społeczne przyczyniły się do znaczącej ewolucji w tym zakresie. Obecnie większa świadomość i akceptacja dla kobiecej niezależności w związkach są bardziej widoczne. Kobiety coraz częściej zajmują kluczowe pozycje w społeczeństwie, co przekłada się również na ich życie prywatne. Jednakże pomimo tych postępów, długotrwałe wpływy historyczne i kulturowe nadal odgrywają rolę w kształtowaniu naszych poglądów na temat niezależności kobiet w związkach. Zrozumienie tych wpływów jest kluczowe, aby móc świadomie kształtować bardziej równoprawne i wspierające relacje. Skupimy się teraz na wyzwaniach, z jakimi mierzą się kobiety starające się połączyć życie osobiste z niezależnością. To temat, który dotyka wielu z nas, niezależnie od wieku, statusu społecznego czy kultury, z której pochodzimy. Realne przypadki i historie kobiet borykających się z dylematem między miłością a niezależnością ukazują nam różnorodność i złożoność tego wyzwania. Weźmy na przykład historię Anny, 35-letniej menedżerki z dużego miasta. Anna przez wiele lat skupiała się na budowaniu swojej kariery, co przyniosło jej sukces zawodowy, ale jednocześnie ograniczyło jej życie osobiste. Gdy w końcu poznała kogoś, kto wydawał się być odpowiednim partnerem, stanęła przed trudnym wyborem między rozwojem kariery a budowaniem relacji. Jej historia pokazuje, jak decyzje zawodowe mogą mieć bezpośredni wpływ na życie osobiste. Kolejny przykład to historia Magdy, która postanowiła zrezygnować z dobrze płatnej pracy, aby poświęcić więcej czasu rodzinie. Choć z początku była zadowolona z tej decyzji, z czasem zaczęła odczuwać brak niezależności finansowej i ograniczenia w osobistym rozwoju. Magda borykała się z poczuciem utraty części swojej tożsamości, co wpłynęło na jej samopoczucie i relacje w rodzinie.
Jest też Ewa, która prowadzi własną firmę i jest matką dwójki dzieci. Zmagając się z codziennymi obowiązkami zawodowymi i rodzinnymi, Ewa stara się znaleźć równowagę, co niejednokrotnie wiąże się z koniecznością podejmowania trudnych decyzji i ustępstw. Jej życie jest przykładem ciągłego balansowania między odpowiedzialnością zawodową a potrzebami rodziny. Te historie pokazują, jak różnorodne mogą być doświadczenia kobiet w poszukiwaniu równowagi między życiem zawodowym a osobistym. Każda z tych kobiet stoi przed indywidualnymi wyzwaniami, które wymagają od nich nie tylko odwagi w podejmowaniu decyzji, ale również elastyczności i umiejętności dostosowywania się do zmieniających się okoliczności. Ich doświadczenia rzucają światło na złożoność problematyki miłości i niezależności, a także na siłę i determinację, jaką wykazują kobiety w poszukiwaniu swojej ścieżki w życiu. Te opowieści pokazują również, jak ważna jest świadomość i akceptacja własnych wyborów oraz umiejętność radzenia sobie z ewentualnymi konfliktami wewnętrznymi. Znalezienie równowagi między miłością a niezależnością wymaga od kobiet umiejętności balansowania różnymi aspektami ich życia, a także odwagi w dążeniu do realizacji własnych marzeń i aspiracji. Utrzymanie niezależności w związku to temat, który wymaga szczególnej uwagi i świadomego działania. Aby zachować własną autonomię, podczas gdy jednocześnie budujemy silną i zdrową relację z partnerem, potrzebujemy odpowiednich strategii i umiejętności. Pierwszym kluczowym aspektem jest komunikacja. Otwarta i szczera rozmowa z partnerem o własnych potrzebach, pragnieniach i granicach jest absolutnie fundamentalna. To pozwala na zrozumienie i szacunek dla indywidualnych aspiracji każdej ze stron. Przykładem może być regularne ustalanie wspólnych celów oraz niezależnych działań, które każde z Was chce realizować. Kolejnym ważnym elementem jest ustalanie granic. Granice te mogą dotyczyć czasu, przestrzeni osobistej, a także aktywności zawodowych i osobistych. Ważne jest, aby obie strony rozumiały i respektowały te granice, umożliwiając sobie nawzajem rozwój osobisty i zawodowy. Na przykład może to oznaczać posiadanie osobnych hobby lub czasu spędzanego oddzielnie z przyjaciółmi.
Trzeba też pamiętać o wzajemnym szacunku. Szacunek dla decyzji, przekonań i ambicji partnera jest podstawą zdrowej i wspierającej relacji. Obejmuje to nie tylko akceptację, ale i celebrację osiągnięć i sukcesów drugiej osoby. Przyjrzyjmy się teraz pozytywnym przykładom relacji, gdzie miłość i niezależność współistnieją. Możemy zobaczyć pary, w których obie osoby prowadzą aktywne, satysfakcjonujące życie zawodowe i osobiste, jednocześnie wspierając się nawzajem w tych działaniach. Takie pary często dzielą wspólne wartości i cele, ale pozostawiają sobie także przestrzeń na indywidualny rozwój. To pokazuje, że niezależność w związku nie musi oznaczać dystansu emocjonalnego, a wręcz przeciwnie, może prowadzić do głębszego zrozumienia i szacunku dla siebie nawzajem. Samorozwój i osobiste aspiracje odgrywają kluczową rolę w naszym życiu, w tym również w kontekście związków. To, jak podejmujemy się rozwoju osobistego, ma znaczący wpływ na dynamikę naszych relacji partnerskich. Omówmy najpierw, jak samorozwój wpływa na związek. Rozwój osobisty obejmuje wiele aspektów, od zdobywania nowych umiejętności poprzez pracę nad własnymi emocjami, aż po rozwijanie zainteresowań i pasji. Wszystko to przekłada się na naszą zdolność do budowania zdrowych i satysfakcjonujących relacji. Osoba, która ciągle się rozwija, wnosi do związku więcej empatii, samowiedzy i umiejętności komunikacyjnych. To z kolei może sprzyjać głębszemu połączeniu i lepszemu rozumieniu między partnerami. Rola wsparcia i wzajemnego zrozumienia w związku jest nie do przecenienia. Gdy partnerzy wspierają się nawzajem w ich osobistych aspiracjach, budują silniejszą, bardziej zrównoważoną i satysfakcjonującą relację. Ważne jest, aby każdy z partnerów miał przestrzeń na własny rozwój i mógł liczyć na wsparcie drugiej strony. Często to właśnie dzięki wzajemnemu wsparciu pary są w stanie przezwyciężyć trudności i razem rosnąć. Przyjrzyjmy się teraz konkretnym przykładom. Weźmy parę, w której jedno z partnerów postanowiło wrócić na studia. Druga osoba nie tylko zachęca partnera do nauki, ale także pomaga w codziennych obowiązkach, aby ten miał więcej czasu na edukację. To pokazuje, jak wspólne wsparcie może pomóc w realizacji osobistych celów i jednocześnie wzmocnić związek.
Innym przykładem może być para, gdzie obie osoby dzielą pasję do podróżowania. Razem planują wyjazdy, odkrywając nowe miejsca i kultury, co nie tylko wzbogaca ich osobiste doświadczenia, ale także umacnia ich relacje. Wspólne przeżycia i wspieranie się w realizacji marzeń sprawiają, że ich związek staje się bardziej pełny i satysfakcjonujący. Samorozwój i osobiste aspiracje mają ogromny wpływ na jakość i głębię związków. Wsparcie, wzajemne zrozumienie i dzielenie się doświadczeniami to fundamenty, na których można budować silne i trwałe relacje. Pary, które wspierają się w rozwoju osobistym, często znajdują większą harmonię i zadowolenie w swoim wspólnym życiu. Przełamywanie stereotypów związanych z niezależnymi kobietami w związkach to temat, który zasługuje na szczegółową dyskusję. Przez lata kultura i media kreowały pewien obraz kobiety, który często opiera się na tradycyjnych rolach i oczekiwaniach. Jednakże wraz ze zmieniającym się społeczeństwem i coraz większą niezależnością kobiet, te stereotypy zaczynają być kwestionowane i redefiniowane. Jednym z powszechnych stereotypów jest przekonanie, że niezależna kobieta musi mieć problem z utrzymaniem stałego związku lub rodziny. Jednakże współczesne przykłady pokazują, że kobiety są w stanie skutecznie łączyć swoje aspiracje zawodowe i osobiste z budowaniem i utrzymaniem zdrowych relacji. Zmienia się też społeczne postrzeganie kobiet, które równocześnie realizują się w życiu zawodowym i osobistym. Coraz częściej są one postrzegane jako wzory do naśladowania. Spójrzmy na przykłady znanych kobiet, które z powodzeniem łączą te aspekty życia. Weźmy na przykład Michelle Obamę, która będąc pierwszą damą Stanów Zjednoczonych, jednocześnie zajmowała się wychowaniem córek i prowadziła własne inicjatywy społeczne. Jej zdolność do łączenia obowiązków rodzinnych, zaangażowania społecznego oraz wsparcia dla męża była inspiracją dla wielu kobiet na całym świecie. Innym przykładem jest Sheryl Sandberg, dyrektor operacyjna Facebooka i autorka bestsellera Lean In, która otwarcie mówi o wyzwaniach związanych z byciem kobietą na wysokim stanowisku i jednoczesnym byciu matką. Jej historia pokazuje, że możliwe jest osiąganie sukcesów zawodowych bez rezygnowania z życia rodzinnego i osobistego.
Te kobiety, wraz z wieloma innymi, przełamują stereotypy i dowodzą, że możliwe jest znalezienie równowagi między byciem niezależną a życiem w związku i posiadaniem rodziny. Ich przykłady są ważne nie tylko dla innych kobiet, ale także dla społeczeństwa w ogóle, ponieważ pokazują, że rola kobiety nie musi być ograniczona do tradycyjnych schematów. Współczesne kobiety mają możliwość kształtowania własnego życia zgodnie z indywidualnymi aspiracjami, niezależnie od tego, czy dotyczą one kariery zawodowej, życia rodzinnego czy pasji osobistych. Zakończenie naszego filmu to idealny moment, aby przypomnieć najważniejsze punkty naszej dyskusji i podsumować to, co omówiliśmy. Dziś rozmawialiśmy o niezwykle ważnym i aktualnym temacie, jakim jest znalezienie równowagi między miłością a niezależnością. Przeanalizowaliśmy, jak tradycyjne poglądy i stereotypy wpływają na życie niezależnych kobiet w związkach, a także jak ważne jest wspieranie się nawzajem w relacji, aby każdy mógł realizować swoje osobiste aspiracje. Chciałabym Was zachęcić do refleksji nad tymi kwestiami w kontekście własnych doświadczeń. Jak wygląda równowaga między miłością a niezależnością w Waszym życiu? Jakie wyzwania napotykacie i jakie strategie stosujecie, aby je przezwyciężać? Wasze historie, opinie i doświadczenia są dla nas bardzo cenne, więc zachęcam do dzielenia się nimi w komentarzach pod tym filmem. Jeśli podobał Wam się ten film i uważacie, że może on być pomocny dla innych, proszę o udostępnienie go. I oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam do subskrypcji kanału, aby na bieżąco otrzymywać nowe filmy, które pomogą Wam w podróży przez świat rozwoju osobistego i budowania zdrowych relacji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Kobieta Stoicka.